Dłutowanie jest metodą chirurgicznego usunięcia zęba, kiedy nie możemy zrobić tego tradycyjnie. Wskazaniem do przeprowadzenia takiego zabiegu jest złamanie zęba w taki sposób, kiedy nie możemy go uchwycić i wyciągnąć za pomocą kleszczy. Tą metodą usuwane są też ósemki w sytuacji, gdy są zatrzymane w zębodołach. Wyróżniamy dłutowanie zewnątrz i wewnątrz zębodołowe. Dłutowanie zewnątrz zębodołowe polega na nacięciu dziąsła w obszarze usuwanego zęba, odwarstwienia okostnej, a następnie wytworzenia otworu na wysokości korzenia usuwanego zęba. Następnie przy użyciu dźwigni ząb jest wyważany z zębodołu. Dłutowanie wewnątrzzębodołowe polega na usunięciu nadmiaru kości bezpośrednio w miejscu, w którym osadzony jest ząb, lub rozdzielenie korzeni zęba wielokorzeniowego i usuwanie ich pojedynczo. Przed przystąpieniem do zabiegu wykonywane jest znieczulenie miejscowe, tak więc dla pacjenta zabieg jest całkowicie bezbolesny. Po usunięciu zęba zakładane są szwy w celu zabezpieczenia rany. Po zabiegu przez kilka dni pacjent może odczuwać dolegliwości bólowe. Zwykle ulgę przynosi przyjmowanie leków przeciwbólowych, niekiedy konieczne jest zastosowanie antybiotyku jako profilaktyki zakażenia.